Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz ocenić film, tak, pod spodem w komentarzu. Ja już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania odcinka, który dla Was przygotowałem.
Proszę nie mów mi, jak mam żyć. Sam wybiorę, co najlepsze dla mnie. Daj mi sobą być i przed siebie iść. Nie twój interes, ile razy upadnę. Proszę nie mów mi, jak mam żyć. Sam wybiorę, co najlepsze dla mnie. Daj mi sobą być i przed siebie iść. Nie twój interes, ile razy upadnę. Nie mów mi, jak mam żyć, dobrze znam swoje.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SnajperowyPL. A dzisiaj postanowiłem nagrać poradnik, bo prosiliście mnie o to w komentarzach. No i ten poradnik będzie dotyczył, jak zdobywać expa na levelach od 22 bodajże do 28. No to tak, pierwszy sposób no to jest siedzenie na zamku, tak? Siedzenie na zamku i bicie po prostu tych upadłych rycerzy, jak i kuszników. Tylko jest jeden problem, no trzeba uważać, słuchajcie, na takie levele jak ja, które no <laughs> mogą was po prostu z nudów zabić, próbować zabić albo coś, także trzeba uważać. No i tak, na przykład no jest tutaj koleś, tak, tylko że ja go nie zabiję, bo po co? No i tyle, no. No to tak, jak jesteśmy barbarzyńcą, no to ekspimy, no od jakiegoś czasu już sami. Od jakiegoś czasu już sami ekspimy. Jednakże jak mamy 22 level, no to mi się wydaje, że jeszcze tam, nie wiem, jeden level trzeba będzie poekspić w dwójkę. No jak już mamy ten 23, no to bijemy po prostu to sami. No i ekspimy tak, no do znudzenia tutaj ten siedzimy, nie? No dobrze, to my się widzimy za chwilkę. No dobrze, drugim takim sposobem jest instalacja żabki. No, która insta była już w poprzednim materiale, ale uznałem, że i w tym nie może jej zabraknąć, bo tutaj jak wchodzisz, no to jednak tego expa trochę zdobędziesz, tak? Jednak ci trochę expa tego wpadnie i tak dalej. A zwłaszcza na takim levelu, no to już w ogóle.
No to tak, no jak może ktoś nie wie, jak wejść do tej insty, bo tutaj pisze, że aby tu wejść, musisz posiadać głębię oddechu. W nawiasie jedną. No to tak, tutaj idziemy do Zachara. Dostajemy od niego takie zlecenie na to właśnie głębię oddechu. Idziemy do wieży, w zależności gdzie nas strzałka doprowadzi, czy po prostu w zleceniu, gdzie pisze. Idziemy tam, zbieramy skrzynkę i to zawartość tej skrzynki odnosimy Zacharowi. W zamian dostaniemy od niego kilka sztuk złota oraz expa, no i co jest najważniejsze, to głębię oddechu. No i tą głębię oddechu tutaj klikamy i automatycznie po wejściu zabiera nam tą głębię oddechu. No dobrze, no to my się widzimy w trzecim sposobie. Dobrze, następnym sposobem jest to zlecenie na frajerów, które bierzemy od Adaira. No i tak, klikamy tutaj. Chętnie się tym zajmę, no i on tam nam daje zlecenie, które musimy wykonać w określonym czasie. No i tak, za te zlecenie dostajemy, nie wiem, od 4,5 expa do 6,5. No myślę, się opłaca. Nie jest źle w sumie, tak? Jest całkiem, całkiem. Zwłaszcza na takich levelach, no to ja bym robił na zmianę. Bym był, kurczę, na zamku i u Adaira bym latał tak między ten, co pół godziny, bo to, znaczy, przepraszam, co 15 minut, co pół godziny mamy na wykonanie zlecenia. No, 15 minut jest od zlecenia, jak oddamy. No i tak, myślę, barbarzyńca spokojnie zrobi z rycerzem. To nie ma się o co martwić. No gorzej ma, prawda, druid, bo druid sam tego zlecenia nie zrobi. Musi liczyć po prostu na pomoc od jakiegoś po prostu dobrego, nie wiem, kolegi, tak? Czy po prostu człowieka, który akurat jest przed karczmą. No i tyle. No dobrze, to my się widzimy na czwartym sposobie, tak? Dobrze, jesteśmy już w przedostatnim sposobie. No i ten sposób mi się wydaje najbardziej opłacalnym sposobem, gdyż bierzemy sobie zlecenie od Mandu. Od tego typka właśnie, tak? Klikamy tutaj. I pierwsza opcja. Następnie mamy do zabicia grupkę na plaży, tutaj, w obrębie statku i nie tylko. Albo mamy krabostwory, albo mamy rybostwory, no albo mamy po prostu zabić tam 10 krabów. No to mamy, szukamy po prostu dwójek i tak dalej. No i połączonym sposobem, aha, wpierdzieliłem się. Połączonym sposobem, słuchajcie, jest no pójście na Icha, tak? Bierzemy sobie te zlecenie, przy okazji idziemy na Icha, bijemy, zabijamy tego Icha i oddajemy zlecenie, bo spokojnie wyrobimy się z czasem, to nie ma problemu. No i tak, bierzemy te zlecenie, tak, idziemy na Icha, to już mówiłem. A dlaczego moim zdaniem jest to najbardziej opłacalny sposób? No już tłumaczę, bo po prostu mamy szansę na rara. Mamy szansę coś dodatkowo zarobić jeszcze, tak? A głównie chodzi o expa. No expa też tam coś wpadnie, tak? Tylko że no pieniądze też są ważne. A zwłaszcza na takim levelu. No to jeszcze ten. Jeszcze bardziej ten. Potrzebujemy wszystkiego. I expa, i pieniędzy. No ale to z czasem spokojnie. To przychodzi z czasem w sumie, bo na przykład jak ja potrzebuję na setkę, to teraz ten. Dużo pieniędzy muszę wydać, nie? No to tak to jest. No dobrze, to nie zanudzam i przechodzę do ostatniego sposobu. Dobrze, także ostatnim sposobem jest zlecenie od Joch Kabala na A4 ogry. Da nam 1200 zł. Expa nie pamiętam ile. A kolejnym zleceniem to jest od Joch, znaczy od Joch, nie od Joch Kabala, tylko od Wiedźmy. Nie tu, tylko dasz coś zarobić, tak. No i ona da nam z kolei 800 sztuk złota. No i tam trochę expa, tak. Tylko że nie pamiętam ile, nie powiem dokładnie wam, bo po prostu nie pamiętam. I tyle. No my się już będziemy powoli żegnali. I co, po prostu widzimy się w kolejnym odcinku, nie? Także dziękuję za wysłuchanie mnie do końca, no i trzymajcie się. Cześć.